Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Jakub Skrzypiec, były bramkarz Polonii Kępno i też wielu łódzkich klubów okolicznych. Ile to już lat minęło od czasu twojej gry na Alejach Marcinkowskiego w Kępnie?
O, to było, no ja myślę, że około dwudziestu lat.
Pamiętasz dobrze te czasy?
Znaczy czasy wspominam bardzo dobrze, bo to takie przyjemne czasy i tutaj fajna drużyna się zebrała, fajny trener, fajny w ogóle klub i tak, tak.
Marek Wojtasiak wtedy prowadził, tak?
No prezesów też dobrze wspominam, także to był taki przyjemny okres w moim czasie, gdy grałem w piłkę.
To była wówczas klasa międzyokręgowa, ale wypukaliście do bram trzeciej ligi, to inne struktury oczywiście były.
Tak, no to wtedy to była, my byśmy chyba zajęliśmy drugie miejsce w, w czwartej lidze, czyli to jest jak gdyby obecnie trzecia liga, a w pucharze no, wygrywaliśmy z drużynami z trzeciej ligi, czyli z obecnej drugiej, także poziom był zdecydowanie dużo lepszy niż teraz.
Tym bardziej, że fajnie pokazałeś się w meczu z Amiką Wronki. Ty wspominasz ten sparing dobrze?
Tak, no to było, mówię, no to były fajne, fajne chwile, bo, ale to nie tak, że tylko ja się pokazałem dobrze, myślę, że cała drużyna wtedy się pokazała dobrze i, i generalnie tworzyliśmy fajną taką drużynkę.
Potrafiłbyś wymienić kolegów z tamtej drużyny?
No, Marek, Marek Marczak, Fabisiak, tak, dobrze nazwiskami może być, no Irek też był, Szamo na, ze mną na bramce, tak, no bracia Namysłowa Matkowscy, później był, no tam przez krótki czas Bobek, tak, co zginął, już też nie pamiętam imienia, w napadzie, twarz pamiętam, ale
Marczak. Miller. Tomek Stawski, tak, tak. Matkowscy. Mhm. Pewnie Robert Siurys.
Siurys, no, Ciurys, tak, Ciury.
Tak, tak, tak.
I, i na boku jeszcze taki mały,
Piotr Korabik.
o, Korabik, no. Także nie, no pamiętam generalnie jeszcze więcej, z nazwiskami czy tam z imieniami mam problem, natomiast jeżeli chodzi o twarze i, i ten, no to, to jest dużo lepiej.
Jak potoczyła się twoja dalsza przygoda z piłką już kiedy opuściłeś Polonię?
No gdzieś tam to się wszystko jakoś dobrze potoczyło. Prosto z Polonii poszedłem do Unii Skierniewice, do trzeciej ligi. Tam pograłem dwa albo trzy lata, później trafiłem do Ł K S-u, to była druga liga, udało mi się zadebiutować, skoczyć. Później jeszcze grałem w Kujawiaku Włocławek, Zawiszy Bydgoszcz, w Wiśle Płock w Ekstraklasie, w Hetmanie Zamość, w Czarnych Żagań, później też później znowu wróciłem do Ł K S-u. Także no i tam gdzieś tam to wszystko, do tego jeszcze doszła jakaś piłka plażowa, wielokrotny tam mistrz Polski, w reprezentacji polskiej piłki plażowej grałem, grałem też futsal w Ekstraklasie, także no ta piłka cały czas tam rządziła w życiu i myślę, że nadal rządzi.
Można powiedzieć, że Polonia była taką trampoliną, bo ty jako młodzieżowiec tutaj trafiłeś.
Tak, no na pewno tutaj Trampoliną było to, że, że, że tutaj na pewno zrobiliśmy dobry wynik, tak mówię, no i fajny trener, i fajna, i naprawdę fajny tutaj zarząd, jak gdyby, tak, i to gdzieś tam fajnie poszło w dobrym kierunku. No i były wyniki drużyny i na pewno każdy z nas się też rozwijał.
Jeśli chodzi o tamtą drużynę, niewiele brakło, aby to wszystko potoczyło się w tym lepszym kierunku awansu do trzeciej ligi. Pamiętam, ty jako młodzieżowiec łodzianin tutaj mieszkałeś w, w Kępnie, tak więc no, to było takie półprofesjonalne już nawet zawodowstwo.
Tak, tak, no tutaj to było, no mówię, to naprawdę było wtedy fajnie zorganizowane i wszystko, i wszystko tu dobrze wyglądało, bo i kwestie organizacyjne, i kwestie sportowe, także, także naprawdę i to było zainteresowanie też kibiców wtedy, także tutaj można było naprawdę stworzyć. No gdzieś tam, jak przychodziłem, to wiadomo, cel był taki, bo to była organizacja wtedy, z tego co pamiętam, i chyba tylko dwie pierwsze albo trzy pierwsze drużyny
Utrzymywałeś się.
utrzymywały się, tak, i to była praktycznie walka, chyba przy ostatnim meczu dopiero zapewniliśmy sobie utrzymanie. Także no, to była fajne, fajne chwile.
Gdzieś tam śledziłeś jeszcze losy później Polonii?
Tak, na pewno, bo to, to się śledziło, natomiast wiem, że później chyba się połączyliście z, z Jankowymi.
Z Jankowami.
No też znałem kolegę Marcina Kowalczyka, grałem z nim w Ł K S-ie razem, tak, on tutaj jest z Kępna. Także no, to, tam to Kępno cały czas tutaj gdzieś, gdzieś zawsze wspominałem, zresztą byłem tu nawet na tur- takim turnieju.
Jubileuszowym pamiętam.
Tak, tak, no gdzieś tam mówię, no to Kępno już tam zawsze pozostanie gdzieś tam w pamięci u mnie.
Pomówmy na koniec jeszcze o tej plażówce. To jest e, oczywiście e, takie na pewno u ciebie e, perełka gdzieś tam w karierze sportowca i trener, i zarazem też piłkarz na plażówce w reprezentacji Polski.
No tak, to, to, to taka fajna przygoda. Udało się zagrać właśnie w reprezentacji polskiej piłki plażowej. Byłem, grałem w eliminacjach takiej Superligi. Polska jest w pierwszej Superlidze, także tam osiem najlepszych drużyn w Europie. Rozgrywamy ze sobą turnieje w, też w Europie, jeździmy, jeździliśmy po całej Europie. I grałem w Mistrzostwach Europy, co jednocześnie jest takim... Najlepsze drużyny dają awans, daje, najlepszą drużynom dają awans do Mistrzostw Świata. No i później zostałem też trenerem kadry bramkarzy, gdzie pomagałem trenerowi Marcinowi Stanisławskiemu, do który, który jest zresztą do dzisiaj trenerem kadry. Także no, to była na pewno fajna, fajna przygoda i, i doświadczenie. No a gra w reprezentacji...
Ale jest to inna, inna gra niż na, na boiskach trawiastych, specyficzna jakaś.
Tak, no zdecydowanie inna, inna gra. No tutaj pole dla bramkarza to jest też duża różnica. Jest pole karne, to jest jedna trzecia boiska, nie ma wydzielonego po prostu skrawka, tylko jedna trzecia boiska to jest pole bramkowe. No piach jest dosyć cięższy, bardziej niespodziewany, nieoczekiwany dla bramkarza, gdzieś ta piłka się odbija na tym piachu inaczej niż, niż na trawie, także no jest to dla zawodników też, więcej muszą grać w górze, technicznie, także no, jest różnica.
Poradzą sobie tacy trawiaści, czy nawet zawodnicy grający na hali na boiskach piaszczystych?
To znaczy, no, na pewno sobie poradzą, tylko no muszą, to nie jest tak, że wejdą i nagle będą najlepsi, muszą potrenować, przyzwyczaić się, poznać reguły, zasady, bo też są inne. Gdzieś tam to wszystko po prostu muszą sobie oswoić i, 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 i wtedy na pewno dadzą sobie radę, tak?
W szkółkach młodzieżowych teraz przekazujesz swoją wiedzę, swoje umiejętności, talent.
Tak, no wiadomo, po skończeniu, po skończeniu grania, jak gdyby no, naturalną rzeczą, że wszedłem do trenowania. Ja generalnie koncentruję się na trenowaniu bramkarzy. Byłem i trenerem L K S-u. Za moich czasów L K S awansował z czwartej do trzeciej, z trzeciej do drugiej i z drugiej do pierwszej ligi. No co, teraz pracowałem też w Kaliszu, w Sieradzu jako trener bramkarzy, natomiast teraz pracuję tutaj w Football School jako trener z młodzieżą, tak, ale dodatkowo też jeszcze prowadzę zajęcia z bramkarzami w Łodzi w różnych, w różnych klubach.
Ale podobno wiosną zobaczymy Ciebie jeszcze gdzieś na boiskach okręgówki.
A to tak, no to jeszcze grałem tutaj, już, już jesienią grałem w Termach Uniejów, no i teraz wiosną najprawdopodobniej też będę jeszcze grał w Termach Uniejów.
W Uniejów to nam się z fajnym kąpieliskiem kojarzy, ale tam jest jaka liga? To...
Okręgowa liga, no na pewno te termy są fajne, natomiast to jest taka miejscowość bardzo rozwijająca się, jeżeli chodzi o obiekty, to tam Ekstraklasa trenuje, bo tam są w związku przez termy boisko jest podgrzewane cały rok, także tam naprawdę jest i sztuczne, i naturalne, także tam przyjeżdża Ekstraklasa na zgrupowania, na, na takie wyjazdy, jak gdyby tak, gdzieś na mecz i nocują i trenują tam, także tam jest taki obiekt, jeżeli chodzi o obiekt sportowy, też jest bardzo dobry.